A dziś robimy pizzę, którą Wam obiecałem z płaskurki. Potrzebne jest nam pół kilograma mąki z płaskurki. Oczywiście mąkę wsypujemy do mieszalnika. Możemy założyć już hak właśnie do ciasta. Jedną ręką to jest trochę trudne, ale damy radę. Będziemy jeszcze potrzebować do tego 250 ml ciepłej wody, czyli taką szklaneczkę. Do pizzy też będziemy potrzebowali oczywiście drożdży. Ja daję suche, 2,5 łyżeczki. Jeżeli są świeże, trzeba ich dać drugie tyle więcej. I do tego dajemy troszeczkę letniej wody, nie za zimnej, nie za ciepłej. Mieszamy. Do tego też jest dobrze dać troszeczkę cukru, bo drożdże się wtedy fajnie zaprzyjaźnią właśnie z tym cukrem. I mieszamy. I tak odstawiamy na chwilkę. Do mąki w mikserze dodajemy jeszcze olej, najlepiej oliwa z oliwek, a ja bardzo lubię o ten właśnie olej rzepakowy. Dodajemy go troszeczkę i dajemy te zaprzyjaźnione drożdże, które wcześniejśmy rozpuścili z niedużą ilością wody. I dajemy letnią wodę. Te 250 ml, cośmy mieli przygotowane, zostawiamy sobie tak tyle i zobaczymy, co będzie się działo i będziemy po prostu dodawali w trakcie. No to mieszamy. Ciasto wiadomo, że trzeba posolić, dlatego taką niezbyt, o, troszeczkę może więcej, pół łyżeczki, takie niecałe, może nawet pół łyżeczki. Dodajemy soli, jak już to ciasto troszkę się wyrobi. Delikatnie rozsypujemy po całości, żeby się nam dobrze wymieszało. Soli nie dajemy wcześniej, bo sól zabija drożdże. Ciasto mieszane im dłużej, moim zdaniem jest lepsze.
Przykrywamy czystą ściereczką i odstawiamy na przynajmniej pół godziny. Skończyliśmy mieszać ciasto, teraz nagrzewamy piekarnik. Nastawiamy piekarnik na 220 stopni i porządnie nagrzewamy, tak żeby kamień był nagrzany bardzo mocno, tak żeby ciasto było chrupiące. A do smarowania spodu do pizzy robię sam takie smarowidło. Daję pomidory z puszki. Oczywiście oregano. Dość sporo. I blendujemy. I gotowe. I takim właśnie smaruję sosem spód od pizzy. Sprawdzi się taka to właśnie podsypka do wyrabiania ciasta. Dzięki właśnie temu grysikowi orkiszowemu nasza pizza i całe brzegi będą chrupiące. Tak smarujemy spód wcześniej zrobionym sosem i dodajemy co kto lubi. Wyszła troszkę nieforemna z tego powodu, że nie mogłem zrzucić z deski. Nie mam specjalnej właśnie łopaty do rzucania, którą bez problemu można sobie kupić do domowego użytku, taką niewielką i doskonale się właśnie sprawdzi do tego. A ciasto już nam doskonale rośnie. To, że nieforemne, to nic, ale na pewno będzie smakować rewelacyjnie. Tyle właśnie dzieci zostawiły po tej pizzy z płaskurki. Teraz zrobiłem mniejszą, było łatwiej zrzucić z mojej deski, jaką mam. I zrobiła się prawie idealnie okrągła.